Witam Państwa bardzo serdecznie, ja nazywam się Janusz Boruwa i dzisiaj pokażę Wam, jak przyrządzić Magnum Opus. Zapraszam. Dla niektórych z Państwa nazwa ta może być znajoma, nie jest to przypadek. To jest pierwszy filmik z tej serii 6 filmików, gdzie te koktajle, które od Ernesta z sezonu pierwszego wybrałem jako najlepsze, przedstawiam Państwu jako pełnoprawne koktajle po lekkim ulepszeniu. Zacząłem od zwycięzcy, od Magnum Opus, tutaj w ogóle bez żadnych wątpliwości. Natomiast kiedy robiłem ten Magnum Opus jeszcze raz na potrzeby tego odcinka specjalnego, dostrzegłem kilka wad, mianowicie nalałem za dużo Heleny i w ogóle Helena była w złym kolorze, bo w oryginalnym była żółta. I się zorientowałem, że to może jednak ma znaczenie. Plus pomyślałem sobie, miałem pomysły, żeby na przykład, żeby zrobić tutaj split base i dać zwyczajnego rumu i rumu kokosowego. I chciałem tak zrobić, ale pomyślałem sobie, ten koktajl jest, no niewiele tutaj da się namieszać, bo ten koktajl jest po prostu, kurwa, idealny. Więc jedyne co, minimalnie mam zamiar nagiąć proporcje, mam zamiar troszeczkę dać więcej rumu, żeby go bardziej uwypuklić. I mniej Heleny, to znaczy dopasować bardziej szklankę, bo się okazało, że wtedy robiłem Magnum Opus w szklananasie, a szklananas, jak ja, jest kurwa ogromny. Więc teraz po prostu zrobię sobie w szklance. Także przytaczam oryginalne, ja będę jak ten stary, ja będę, patrz na to.
Bardzo serdecznie. To jest Janusz Ruletuwa, a oto nasi dzisiejsi
Ja będę jak Zandberg na tej ostatniej debacie.
zawodnicy. Rum kokosowy, Midori, sok z limonki, sok pomarańczowy oraz Toppenheimer z Heleny.
Tak, no schowałem się, kurwa. Niczym Adrian Zandberg, po prostu pozwoliłem, żeby Janusz z przeszłości przemawiał za mnie. To są proporcje, które wtedy stworzyłem i tak jak mówię, one niewiele wymagają poprawki. Dlatego tak, mam tutaj oryginalny przepis, no i co? Zaproponuję minimalne zmiany. W tych następnych koktajlach zmiany będą nieco większe, ponieważ nie są one tak idealne jak ten. Jigger. I teraz tak, pierwsza zmiana. Tam był rum kokosowy 40 ml. Ja myślę, że zarządzę, żeby to była jakaś baza sensowna. Zarządzam takie 60 ml rumu kokosowego. Koniec końców zmieniłem zdanie. Nie będzie split base rumu. Pół kokosowego, pół tego.
Tak było w After Work Special i to tam działało spoko, ale to nie jest After Work Special. Kim ja jestem, żeby maestrowi tutaj klucz wsadzać? Uff, sok pomarańczowy. Też poprawka lekka, bo tym razem mam go świeżo wyciśniętego, a nie świeżo wyciśniętego jak wtedy. To ma wiedzieć, ten wie. Spokojnie. Sok z limonki, jego sobie dam, tam było 20, jego sobie dam 15. Odrobinę mniej, ze względu na to, że właśnie sok z pomarańczy jest teraz wyciśnięty świeżo, a nie świeżo wyciśnięty. I to znaczy, że jest mniej, odrobinę mniej słodsze. No i Midori też dam trochę więcej, dlatego że uwielbiam Midori. Więc Midori tam było 20 ml, ja tutaj daję 25. Powiedzmy, takie jak widzą Państwo, nieduże zmiany. Takie Helenka później. I co? W końcu coś wstrząsnę, bo dawno nie wstrząsałem. Dużen knagen. Woo! Czym, kurwa? Nie ma czego plądrować. Odcedzacz tak zwany pojedynczy. Odcedzam pojedynczo. Helena żółta na topik. I coś takiego jest w tym. Ta świeżo otwarta butelka Heleny takim pachnie, takim dzieciństwem. Jest coś pięknego. Kocham Heleny. Nie jestem sponsorowany przez Heleny, ale mógłbym być. I na koniec, o taką lekki kawałeczek limonki, który sobie też umieszczę tutaj. No i no, zauważą Państwo, no wygląda inaczej niż ten w podsumowaniu. Kolor Heleny wszystko zmienia. A więc oto jest Magnum Opus, lekko poprawione. Skosztujmy. Doskonałe. O, Kyrie eleison. Ja pierdolę. To... Nie będę kłamał, Państwa kłamał. Ten koktajl nie jest jakiś super łatwy do zrobienia, no bo Midori nie jest takie popularne. Polecałbym, jeżeli Państwo chcą też zasmakować kunsztu ernestowskiego, to polecam. Możecie zmienić Midori na inny likier, poeksperymentować z tym, bo ta baza jest ważna. Ten kokos Z tą Heleną, filar i kula, rozumiecie Państwo? <laughs> One działają ze sobą w taki piękny sposób, który ciężko jest opisać. Jest słodki koktajl, lekko zbalansowany, szczególnie jak sobie dałem sok pomarańczowy świeżo wyciskany, a nie wyciskany świeżo. Więc to nie jest aż tak słodkie i łatwo jest dopasować do swojej palety. Po prostu więcej limonki, mniej limonki. Ten koktajl jest świetny. To jestem, jakby tylko to był jedyny dobry koktajl z Ernesta sezonu pierwszego, to i tak byłbym zadowolony, bo jest tak dobry. I pomyśleć, że mam jeszcze 5 podobnie dobrych do tutaj przedstawiania Państwu. Dlatego jeszcze raz zachęcam. Jak Państwo zrobią sobie to, to mogą być Państwo pewni. To nie przyrządził żaden barman, żaden koncern próbujący Państwu wcisnąć swoje produkty. To nie przyrządziłem tego ja, to przyrządził to los. Los, dając, po prostu kierując rękę Ernesta. Niczym ręka Boba Rossa na płótnie. Wymalował perfekcję. No i jeszcze wygląda bardzo ładnie. Jak użyjemy dobrego koloru? Jak użyjemy dobrego koloru Heleny? Ma to znaczenie, ostatnio się dowiedziałem. Dlatego przepraszam Helenę za to, że użyłem złego koloru w ostatnim odcinku. Cóż mogę powiedzieć? Dziękuję Erneście za to, żeś spuścił się na mnie tym koktajlem. <laughs> Zachęcam Państwa również do przyjęcia spuścizny Ernestowej w tej postaci i w innych. Dziękuję za uwagę oraz zapraszam ponownie. I co? Pewnie byście się chcieli napić, co?
Myślałem, że na raz jedzie.
Nie no, coś tam wam zostawię. No, nie przepierdolcie na głupoty.